Nadchodzące święta niestety ujrzymy pod znakiem inflacji. Ja sądzę, że będą to jednak różnice na poziomie 20 i więcej procent w podstawowych zakupach. Myślę o takich rzeczach jak jajka, komponenty do ciasta, wędliny, no i powiedzmy inne rzeczy takie na przykład jak słodycze. Z tego względu, że oczywiście oficjalna inflacja to jest w zaokrągleniu 11%, ale te najczęściej kupowane produkty, szczególnie w szczególnych momentach, takich jak święta, no one są zdecydowanie droższe niż taki uogólniony wskaźnik. Zatem moim zdaniem święta będą drogie i takie badania wyprzedzające pokazują, że tak rzeczywiście się stanie. Wiadomo, że święta muszą być jajka, musi być wędlina, musi być biały barszcz, muszą być różnego rodzaju chrzany, musztardy, sałatki. To musi być, to jest po prostu w naszej kulturze, tak jak w kulturze każdego kraju chrześcijańskiego. I ja sądzę, że te najdroższe produkty, na przykład najwyższe półki jakościowe wędlin, one będą kupowane, ale będą kupowane w mniejszym stopniu. Będą zastępowane tańszymi produktami, będą po prostu komponowane w potrawach i w aranżacji stołu. Zdrożały owoce, zdrożały mięsa, aczkolwiek tutaj są duże różnice, zdrożały różnego rodzaju komponenty, przyprawy, szczególnie te, które mają powiedzmy ten udział komponentów importowanych. Generalnie jest drożej również jeśli chodzi o produkty krajowe, dlatego że mamy po prostu dwa jak gdyby takie czynniki napędzające, dwa drivery tej inflacji. Pierwszy to jest kwestia pewnego fiskalizmu ze strony państwa i to, co powoduje u firm koszty stałe. Z drugiej strony to jest kwestia po prostu różnego rodzaju energii, od elektrycznej po energię, która napędza na przykład środki transportowe. Kolejna sprawa, która napędza koszty, szczególnie w sytuacjach świątecznych, no to jest przede wszystkim słaba złotówka, bo to oznacza podrożenie produktów importowanych. Zatem jest kilka rzeczy, kilka czynników, które utrzymują te produkty na coraz to wyższym poziomie cenowym i tak będzie jeszcze moim zdaniem przez dłuższy czas. Tym bardziej, że mamy za ścianą niemalże wojnę, w której przynajmniej pod względem humanitarnym i politycznym jesteśmy jakoś zaangażowani.